Jak widzicie, tego typu przedmioty również były wystawione na aukcję i je też trzeba oczywiście rozebrać najpierw przed zwiezieniem. Więc to jest dość czasochłonne i zbieranie tych wszystkich rzeczy naprawdę zajmuje sporo czasu. Dlatego biorąc pod uwagę to, że hotel jest naprawdę olbrzymi, bo tak jak wspominałem, 400 pokoi, no mamy co tutaj robić. Zobaczcie. Tutaj jest też kilka rzeczy przygotowanych. Niemniej jednak już sporo przedmiotów wyjechało. Jeśli chcesz wiedzieć, jak sobie z tym wszystkim poradziliśmy, to obserwuj mój kanał. Mało tego, zastanów się, ile mógł kosztować taki pokój. Można się naprawdę zdziwić, bo te pokoje na przykład takie same, ale podczas aukcji osiągały przeróżne ceny, na przykład od 260 do nawet 5000 franków. Więc zastanów się, czy warto brać udział w czymś takim. Czy te meble są warte? Myślę, że są. Ale cóż, decyzja oczywiście należy do Ciebie.
And if I drop in our new EQ, call up like a quick mess.